Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi.
No to dobra dzieciaczki, i właśnie tak wujcio dobra rada poszedł pomóc dzieciom z dziecięcej mafii, czyli tak zwani dzieci żołnierze, co nie mówiąc. Słagu TV tropów, no to dobra, no to teraz czas wam to teraz kurde pokazać, co nie, no to dobra, no to już wam tam pokazuję zmagania dziecięcej mafii z wujciem dobrą radą, okej, no to dobra, już wam to teraz kurwa pokazuję, okej, no to już wam to kurwa pokazuję, dobra, no to patrz ta.
No to dobra, a dzisiaj odcinek będzie odrobinę krótszy, a to dlatego, że dziś jestem już zmęczony moją pracą, co nie? No to dobra, no to zaraz pokażę reakcję szefa mafii na wujcia dobrą radę. Okej, no to bądźcie gotowi, jak wam zaraz pokażę wujcia dobrą radę u szefa mafii, co nie? Okej, no to dobra, no.
To czas wam już to wam to kurwa wam pokazać, okej, no to już wam to teraz kurwa pokazuję, okej, no to bądźcie na to gotowi, dobra, no to czas start, no i jeszcze chuj nam wszystkim w dupę, okej.
No to cześć panie szefie dziecięcej mafii, co nie, no to cześć mój skarbeńku, no to powiedz, co chcą twoi synowie ode mnie, bo mały chudy i gruby chcieli ode mnie jakąś pomoc, co nie, no to dobra, no to jak, no to czas im tam kurwa pomóc im, co nie, no to dobra, no to już czas im tam kurwa pomóc, co nie, no to. Dobra, no to jestem gotowy wam w tym wszystkim kurde pomóc, co nie, no to dobra, no to jestem już na to kurde gotowy, co nie, no to dobra, no to czas wam to teraz kurde pokazać, co nie, szefie mafii, muszę porozmawiać z twoimi synami czy tam krewnymi, okej.
No to co wy tutaj moje dzieciaczki kurde mi przyprowadziliście, co to za dziwak, co mi go tutaj daliście, no mi to teraz kurde powiedzcie, dobra, kto to jest ten, no wujcio dobra rada, no kto to kurwa jest, no mi kurwa powiedzcie, co ja wam mówiłem o niewpuszczaniu obcych do naszego domu, oj naszej bazy na bagnach, no co ja wam na ten temat mówiłem, no mi kurwa powiedzcie kurwa, dobra, no czemu wy to zrobiliście, no mi to kurwa powiedzcie kurwa, okej, no to co? Kurwa, ja was za to chyba będę musiał ukarać, co nie, no to jak?
No właśnie tak to było kurwa, przepraszam tato, ale przecież to jest wujcio dobra rada, czyli magiczny zmiennokształtny człowiek, który pomaga wszystkim dzieciom na świecie, dlatego bo jest wujkiem i dziadkiem każdego człowieka, zwierzęcia, rośliny i Bóg wie jeszcze czego, no to dobra, on może nam pomóc.
Naszym napadzie na bank stulecia, co nie, no to jak tatku zrobimy to czy nie, no mi kurde powiedz dobrze tatusiu, bo ja nie chcę dostać od ciebie wpierdołu, co nie, no to dobra, no to jak, no to a jak szefie mój tatku, nie karz mnie za to, okej. No właśnie, przepraszamy ciebie tatku za to co zrobiliśmy, no więcej już nie będziemy, co nie, no to dobra szefuniu, no zlituj się nad nami, my już naprawdę więcej nie będziemy, co nie, no to jak tatku zlitujesz się nad nami, poza tym ten no wujcio dobra rada może nam pomóc napaść na bank, co nie, no to jak tatku, no to jak.
No to dobrze szefuniu, z tym napadem na bank to jak będzie, bo ja jestem troszeczkę głodny, co nie, no to jak jestem głodny, no to dostanę jeść czy nie, no mi powiedz dobrze szefuniu, bo ja też chcę zjeść sobie coś, okej, no to dobra, no to teraz czas na jedzenie, a ten no wujcio dobra rada pomoże nam pomóc w tym no napadzie na bank, no to jak tatku zgadzasz się na to czy nie, no mi kurde powiedz. No to dobra chłopie, co nie chłopy, no to jak, no to a jak, no to dobra, postaram się wykorzystać wujcia dobrą radę do naszej misji napadu na bank, co nie, no to dobra, no to jak, no to a jak skarbeńka będziemy musieli iść walczyć o to, co się nam należy, co nie, no to dobra, chodźmy zrobić tam no napad na bank, okej, no to dobra, no to czas to zrobić. Wujciu dobra rado, mamy dla ciebie misję, to jak zgadzasz się? No to właśnie tak to było dzieciaczki, ale super, że mogę wam pomóc, co nie, no to jak dzieciaczki, no to a jak, no to dobra, no to jestem gotowy na to, co ma się zdarzyć, co nie, no to dobra, idę wam już pomóc dzieciaczki, co nie, no to dobra, jestem gotowy, no i to tyle w temacie, no to dobra, idę wam pomóc dzieciaczki w tym legalnym pomocy banku. Okej, no to dobra, jestem gotowy, no to idziemy już. Okej, no to już teraz wam pomogę, okej, hehehe. No to dobra, no to tyle w temacie, w następnym odcinku może pokażę, jak wujcio dobra rada pomaga przy napadzie na bank, a może i nie, ale chuj z tym, wam pokażę w następnym odcinku coś równie ciekawego, co nie? No to dobra, no to ja już wam to zaraz kurde pokażę, co nie? No to dobra, no to czas wam to teraz kurwa pokazać, to później, no to cześć, trzymajcie się, no i pa pa.